Witajcie, moi drodzy. Mamy kolejny dzień walki z wykopem. Dzisiaj już idzie trochę lepiej. Troszkę nam to podsuszyło. Jeszcze tam przód lekko mokry, ale, ale zbieramy to, wiaterek ładny wieje, także nam to podsuszy. I tu decyzja zapadła, że lejemy chudziaka pod całą powierzchnią budynku. I geodeta przyjedzie, zaznaczy nam tylko osie, osie ściany części mieszkalnej i my już będziemy sobie dalej radzili. Jeżeli nie jesteście pewni, czy będziecie w stanie sobie później przenieść wszystkie, wszystkie osie yy, ław fundamentowych, to warto jest ponabijać sobie yy, ławice razem z geodetą, z pomocą geodety w miejscu, gdzie jest każda ściana, i niech geodeta też to wtedy pozaznacza. Sznurki tylko sobie puścicie i od sznurków piony będziecie przenosili na dół. Zresztą my pokażemy, jak to robić, e, tak jak my to robimy, czyli tylko na podstawie e, ścian części mieszkalnej. Część garażowa jest u nas e, węższa o czterdzieści centymetrów. Także my po prostu ławice, e, ławice wzdłuż budynku, tam gdzie będziemy zwężać, nabijemy sobie szersze i po prostu sobie wymiar będziemy przenosili od, e, od punktów ścian e, części mieszkalnej. Dzisiaj wszyscy uśmiechnięci. Tutaj w tej części, gdzie jest trochę płycej, jest trochę wilgotnowato, no ale nic nie poradzimy. Słońce jest, słońce świeci, wiaterek wieje, także myślę, że będzie nam to trochę podsuszało. Poza, e, poza chudziakiem, poza tą płytą, którą wylejemy, wykopiemy sobie studzienki, w które będziemy zbierali e, tą wodę, która będzie nam napływała i będziemy ją po prostu wypompowywali. Nie ma innego wyjścia. W projekcie jest zaznaczone w ogóle tylko między trzy a cztery centymetry chudego betonu pod, pod ławami fundamentowymi, no ale tutaj nie ma innego wyjścia, musimy mieć na czym pracować. Jakaś podstawa musi do tego być, dlatego że tu każdy deszcz to nam zatrzymuje budowę i dlatego e, zapadła taka, a nie inna decyzja. W pierwszej kolejności chcieliśmy robić sobie szersze, szerszy chudziak tylko pod ławę, ale przeliczyliśmy sobie, e, przeliczyliśmy sobie też wymianę gruntu i beton pod, chudy beton pod e, całą powierzchnię domu wyszedł najkorzystniej. To jeszcze dość wilgotnowato. Zwije się ta glinka, no ale nic. Troszkę je zostawiliśmy na obsyp później z wierzchu ścian fundamentowych. Oczywiście jeszcze tutaj w koło, w koło budynku będzie robiony drenaż, ale cała wierzchnia warstwa nad drenażem będzie zasypywana gruntem rodzimym. Zaraz nałożę kamerę na głowę, to pokażemy troszkę, w jaki sposób wykopujemy to już do poziomu.
Tak jak wcześniej pokazywałem, mamy naniesiony reper punktu zero. Reper, ten punkt zero mamy też wyznaczony w projekcie. Ustawiam, ustawiamy sobie laser na statywie i od poziomu laseru mierzymy sobie odległość do naszego punktu zero. Do tej odległości musimy dodać wszystkie warstwy ścian fundamentowych, ławy i chudziaka. I do tego poziomu, czyli do, sam, do samego e, dołu e, chudego betonu pod ławą fundamentową, wszystko wybieramy. Jak jest piaseczek, to nie ma problemu, bo można sobie to e, spokojnie później szpadelkiem podebrać, ale tak jak jest tutaj glina, to warto jest się do tego przyłożyć, troszkę dłużej popracować z, z niwelatorem i z operatorem i to wykopać koparką w miarę dokładnie, niż później, niż później walczyć szpadlami. Oczywiście no gdzieś tam trzeba będzie tym szpadlem troszkę machnąć, ale nie będzie tego aż tak dużo. My wykop mamy poszerzony o metr trzydzieści w każdą stronę od osi budynku, więc od ław fundamentowych nam zostaje po metr w bok jeszcze e, luzu. Także nawet jeżeli coś się troszkę osunie, czy, czy gdzieś tam koparką nie do końca dojdzie tak jak, e, tak jak trzeba, no to i tak, e, i tak się jeszcze spokojnie mieścimy. Chudziaka będziemy lali piętnaście centymetrów szerzej niż ławy fundamentowe. Mamy wyliczoną głębokość posadowienia i teraz od, od spodu sztycy mamy mieć do punktu na laserze mamy mieć około dwieście czternaście. I tak sobie przykładamy, tylko trzeba zwracać uwagę, żeby sztyca była w pionie. I patrzymy, mamy dwieście dziesięć i pół, także jeszcze trzy i pół centymetra w tym miejscu musimy do dołu ściągnąć. Nie ma co tutaj machać ręką na to, no bo tutaj później szpadlem, szpadlem będzie ciężko. Zdecydowanie łatwiej jest koparką to yy, ściągnąć niż, niż później szpadlem. Sztycę w pionie. No i tu jeszcze nam zostało półtora centa. Delikatnie liźnie i tu już wystarczy.
Idealnie dwieście czternaście. No i oto staramy się tutaj walczyć. Ona jeszcze póki, póki jest taka miękkowata, to jeszcze szpadel yy, w miarę da się wbić, ale jak dostanie słońca, wiatru i jeszcze nam tu przyschnie, to ona będzie jak beton. A po to jest koparka, żeby, żeby zrobiła pracę tą najcięższą za nas. Lepiej popracować chwilkę głową, poświęcić dwie godziny dłużej przy wykopie, niż później się męczyć. Zobaczcie, jaki zegarmistrz. Końcóweczka. Został tu rożek tylko. Ale już nie ma jak się ruszać, to od razu musi na bieżąco yy, ładować na samochód. Także już idzie to ciut, ciut wolniej. Tu w tym rogu piaseczek był. Woda zaczęła wychodzić. Wykopana została dziurka, zobaczcie, jak ładnie zbiera. I teraz tu się pompę wrzuci. W koło mamy sucho, a stąd będziemy wypompowywać. Takich otworów zrobimy sobie parę, yy, parę sztuk. Jak już będziemy mieli e, zabetonowaną e, płytę z chudego betonu i w ten sposób będziemy się ratować. Został tu kawałeczek malutki, no ale czekamy już na samochody, bo już nie ma za bardzo jak się ruszać. Przyjedzie samochód, od razu będzie ładowane i tam z przodu zostanie zrobiony od razu e, taki wyjazd, żeby nie trzeba było skakać za każdym razem, tylko tak jak zawsze robimy, żeby można było spokojnie sobie tędy wejść. No i gotowe. Trochę wiatr przeszkadza, ale może damy radę. To mamy wyprofilowane zejście. Wykop zrobiony. Parę miejsc takich jest dość wilgotnych, ale, ale nie ma źle. Także jutro wskakujemy, bierzemy się za e, szalowanie, nabijemy na piaskowicę. Przyjedzie geodeta, powyznacza nam na ławicach to. Ławice bijemy do poziomu docelowego punktu zero na górze, choć zobaczymy, jak będzie z rana to wyglądało. Jak ładnie nam przysuszy, to nabijemy je sobie w środku. Prześpię się z tym jeszcze i, i rano podejmę decyzję. Operator bardzo, bardzo na plus. Jestem zadowolony. Ładnie to nam wygłaskał, także bardzo mało pracy będziemy mieli. Ewentualnie gdzieś tam delikatnie podkopać tylko. I tyle.
Także widzimy się w następnym odcinku. Trzymajcie się, hej!